Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Kujawsko-Pomorska e-Szkoła, witajcie moi drodzy. Czas wakacji to jest czas, w którym, no cóż, spędzamy ten czas w formie rekreacji, w formie takiej, abyśmy przynajmniej mogli sobie spokojnie wypocząć, ewentualnie podnieść kondycję. Kochani, jest z nami już pan Mariusz Krzemiński, który przygotował dla was zajęcia dla rodzin. Co to będzie? Nie będę wam zdradzał tajemnicy, bo usłyszycie za momencik od samego pana Mariusza. Zapraszamy.
Hej, hej, hello! Witam serdecznie na pierwszych zajęciach wakacyjnych. Rozpoczynamy zajęcia dla rodzin. Słuchajcie, dzisiaj będzie instruktaż taki uproszczony, bardzo uproszczony, rekreacyjny w bule. Nauczę Was grać w bule. Przyznam Wam się, że kiedy pierwszy raz, człowiek uczy się całe życie, kiedy pierwszy raz widziałem te bule, będąc w Egipcie, grali starsi, starsze osoby, mówię, to nie dla nas, gdzie tam dla mnie. Właśnie, że nie. Słuchajcie, pamiętam, kiedy zacząłem w to grać, no niesamowite emocje, mimo że, mimo że nie ma tu takiej, no nie, nie jest to zbyt, że tak powiem, energii tutaj wielkiej nie ma, ale są emocje i przede wszystkim jesteśmy rodziną. E, możemy sobie grać podczas grilli, podczas spotkań różnych. E, wystarczy, zobaczcie, mamy tutaj troszeczkę, no taki mamy żużel, ale jest w miarę równy na tym trawka. Troszeczkę trawki i już wystarczy. Są tu ze mną uczniowie ze szkoły w Grzybnie. Jest tutaj Adrian, tak. Rączka, <laughs> Amelka i jest moja cudowna koleżanka, mama Amelki, nauczycielka również ze szkoły w Grzybnie. Moi kochani, na czym to polega? I tu, tak jak mówię, nie trzeba być super wysportowany. Tu chodzi o to, żebyśmy te więzy rodzinne, te emocje pozytywne wykrzesali z siebie. Na czym polegają te bule? Zobaczcie, każdy z nas ma dwie bule.
One mają inne wzory. Jeden komplet to są właśnie, to jest osiem bul. Jeden komplet to jest osiem bul, czyli jest nas tutaj akurat czwórka i każdy będzie dwa razy wykonywał. Można pchnąć, można e, rzucić dowolnie. E, tymi bulami e, właśnie będziemy rzucali czy pchali. E, słuchajcie, to nie kosztuje, to nie kosztuje dużo. Taki zestaw to jest kwestia dwieście trzysta złotych. Oczywiście jeśli e, może nas grać więcej, no to wtedy trzeba kolejny zestaw kupić. Dzisiaj będzie wersja indywidualna. Zobaczcie, mamy te bule metalowe. Jest jedna bula, e, bula, kuleczka drewniana. Ona się tak e, chrum chrumka na nią <laughs> mówią, po prostu nazywa się świnka. To jest świnka. I na czym to polega? Słuchajcie, nie będziemy o tej mówiąc e, opcji profesjonalnej, tylko takiej rekreacyjnej. Robimy sobie gdzieś linię. Po prostu linię, z której będziemy wszyscy e, kulać, rzucać. Rzucamy świnkę. Myślę, odległość gdzieś tam siedem, osiem, dziesięć metrów, no w zależności od wieku, no to sobie dowolnie, w zależności od możliwości na własnych podwórkach, gdzieś w jakimś terenie zalesionym, trawiastym. Zobaczcie, rzucamy, rzucamy tą świnkę parę metrów przed siebie. O, widzimy. Podejdźmy tutaj może, wszyscy podejdźmy, zanim zaczniemy. I mamy tutaj tą drewnianą, tą drewnianą e, kulkę, która nazywa się świnka. I naszym zadaniem będzie rzucić naszą bulę, czyli tą kulę metalową, jak najbliżej, jak najbliżej tej drewnianej. Ale, czyli o, zobaczcie, o, może bym w tym momencie wygrał, bo jest bardzo blisko. Wszystkie, które będą dalej, się nie liczą. Jeśli bule się dotkną, nieważne, nie liczy się, nie mogą się dotykać bule między sobą. Nie może się dotykać bula z tą drewnianą świnką, też nie. Tak również, o, jeśli tak, też takie sytuacje są, zero, zero. Ile mogę zdobyć punktów w jednej serii? Dwa. Jeśli moje dwie bule będą najbliżej. Oczywiście jak koledzy, koleżanki swoimi bulami e, rzucają, można te wybić. Można te wybić. Zobaczcie, zrobimy taką jedną rundkę na próbę. Mamy już rzuconą, mamy już rzuconą e, świnkę. I kochani moi, również nie rzucamy jedna po drugiej, tylko e, w jednej serii raz i później powtarzamy drugą bulę. No zaczniemy od Amelki. Amel, słuchajcie, technika rzutu dowolna. Ja jeszcze może, zobaczcie, można tak na przykład, o, w taki sposób. E, można tak jak w kręglach, prawda? O, tak jak w kręglach, o, w ten sposób. Dowolnie. Liczy się miejsce, gdzie się zatrzyma, gdzie się zatrzyma, żeby była jak najbliżej tej drewnianej. No, spróbujemy na próbę. Amelka, spróbuj. Podejść do linii. I Amelka zaczyna. Oczywiście jedną, no, jedną bulę. No toczysz, rzucasz. O. Mhm, dobrze, teraz Adrian.
Adrian, dobra. Teraz pani Magda. Mhm. No i teraz ja. O. I zobaczcie, dopiero oceniamy po drugiej, po drugiej turze, tak? Po drugiej turze. Nigdy nie wolno, że jedna i druga. I teraz drugi raz. Czyli znowu Amelka. Amelka. O, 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 o! Amelka w tej chwili prowadzi. <laughs> Amelka prowadzi, ma, najbliżej jej bula jest. Teraz e, Adriano. Pani, o zobaczcie, one się chyba dotykają, czyli te by się nie liczyły, nawet gdyby były najbliżej. Można wybić. No i teraz moja. No i idziemy. I teraz dopiero oceniamy pierwszą serię. Idziemy wszyscy.
O, te się już nie liczą.
I patrzymy. Nie, słuchajcie, na kamerze tego co prawda nie widać, ale my tu, bo wszyscy razem jesteśmy w tym momencie sędziami, nie? To ma być miła atmosfera, rodzina. Zobaczcie, one się jednak nie dotykają. Widzicie? Przyjrzyjcie się. Tam jest taka, o, nie dotykają się, tu jest przerwa. Gdyby się dotykały, to te dwie bule byłyby nieważne. Nie liczyłaby się. Liczyłaby się następna, która jest najbliżej. To jest e, Amelki, tak? Czyli Amelka w tym momencie zdobywa jeden punkt. Można zdobyć w jednej serii dwa punkty. Gdyby jej druga bula była druga w kolejności, to wtedy miałaby dwa punkty. Czyli w tym wypadku byłoby, bo tylko jeden punktuje, ten w danej serii, kto ma najbliżej. Czyli byłoby jeden zero, tak? No i teraz spróbujemy taki, taką mini gierkę sobie już spróbujemy e, zademonstrować. Każdy bierze swoje bule.
Tak.
No, każdy bierze swoje bule. Słuchajcie, e, oczywiście tam, gdzie się już gra profesjonalnie, ilość kolejek jest ustalona, jest takie koło specjalne, ale tak jak mówiłem, my gramy rekreacyjnie, więc ustalamy sobie sami na przykład ilość serii. No, ustalmy ilość serii. No może ile, Adrian, no zrzuć, ile ich serii. Szybciutko. Ile serii? No Amelka.
Pięć?
Pięć. No na przykład umawiamy się na pięć. Możemy dziesięć, możemy piętnaście, no żeby też się nie nudzić. My zrobimy, dobrze, zróbmy pięć serii. Aha, i zawsze świnkę rzuca ta osoba, która w poprzedniej serii wygrała. Amelka wygrała w tej próbie, więc Amelka pierwsza, połóż, możesz sobie położyć. Amelka rzuca e, świnkę, tak. I zobaczcie, mimo że to jest takie niby statyczne, ale jakie są pozytywne emocje tutaj, nie? Jakie są, e, ja który no słynę z tego, że no mam tej ekspresji dosyć dużo i tej energii, niesamowicie się w to fajnie bawię, czy z wnukiem, czy z uczniami, jest to naprawdę super gra. Dobrze, bo za dużo znowu mówię. E, Magda, e, Magda, Amelka, proszę.
No, za daleko troszeczkę. Ustalamy sobie linię, do jakiej, do której e, możemy grać, nie? Amelkę trochę energia roznosi po tym koronawirusie. Jeszcze raz Amelka, no trochę bliżej. Odległość ustalamy. Oczywiście w tej profesjonalnej grze się ustalone, ile to metrów musi być. My nie, my gramy rekreacyjnie, no wiadomo, no nie dwa trzy metry, ale te pięć siedem to jest taka, myślę, w wersji rekreacyjnej optymalna. Amelka i pierwsza, pierwsza bula. Jak najbliżej, żeby spadła. Yy, teraz Adrian. Trochę mocniej Adrian. Pani Magda. O, pani Magda, jest dobrze. Czy ja dam radę panią Magdę pokonać w tej serii? Nie, chyba nie. No i mamy cztery i druga tura tej pierwszej serii, nie? Amelka, proszę. Można wybić przeciwnikowi tą bulę. Dobra, troszeczkę mocniej, bliżej podejdź, no. O, już lepiej, już lepiej, no. Teraz pani Magda. Wo, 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 wo. I moja bula jako ostatnia. O, zupełnie zboczyła. I wszyscy idziemy, oczywiście tak idziemy, żeby tych buli nie ruszyć. E, aha, jeszcze jedno. Popatrzcie. W każdym komplecie do buli jest taka specjalna miarka. E, tu, spójrzcie, no sytuacja jest oczywista. Ta bula, to jest bula pani Magdy, nie? Jest najbliżej, no nie ma dyskusji. Następna bula jest co najmniej dwa razy dalej, ale gdyby była sytuacja kontrowersyjna, że może ta, może ta, to mierzymy, zobaczcie, tu jest taka specjalna miarka i się mierzy odległości, nie? Od, e, od świnki do danej, o, do danej e, buli, nie? Tu nie ma takiej konieczności w tej serii. E, gdyby dwie bule pani Magdy były najbliżej, to by pani Magda zdobyła dwa punkty. Ale widzimy, że następna bula na pewno jej nie jest. To jest twoja, nie? Ta? Tak? Ta jest twoja. Magda, ta jest twoja?
Nie, to moja.
Która jest pani?
Moja.
No to wiadomo, że ta jest na pewno dalej od tej, czyli nie ma tu sytuacji kontrowersyjnej. jeden zero wygrała pani Magda w pierwszej serii. Myśmy sobie ustalili pięć, nawet może zrobimy siedem, zobaczymy. pięć i bierzemy swoje. jeden zero dla pani Magdy. Każdy bierze swoje bule. I teraz, jako że pani Magda wygrała pierwszą kolejkę, więc pani Magda, więc pani Magda będzie rzucała e, świnką. Pani Magda będzie rzucała świnką. Pani Magda rzuca. No i teraz może zrobimy inaczej kolejkę. Teraz na przykład, e, teraz na przykład Adrian może. E, teraz O, okej. No na przykład ty, Amelka, no. I zawsze ten najlepszą ma, pani Magdo, pani poczeka, ten kto wygrał ma najlepszy obraz sytuacji, kiedy, który pcha? Ostatni, więc pani wygrała pierwszą e, turę, więc pani będzie ostatnia, bo ma pani przegląd sytuacji. Teraz ja spróbuję. I teraz pani Magda. Zakończyła się pierwsza tura pierwszej serii i teraz druga. Teraz znowu, teraz znowu ty, ta sama, ta sama kolejka jest, zobaczcie. Raz, teraz Amelka, teraz ja, a i, i pani Magda.
O!
No, nic nie róbcie. Gdzie mamy miarkę, słuchajcie? Yy, tu jest miarka, dobrze. Nie ruszamy, nie ruszamy. Hmm. Stajemy sobie dalej. Teraz, no na pewno, no chyba nie ma dyskusji. Prawda? Nie musimy mierzyć, bo zobaczcie, yy, tu mamy, tu mamy pierwszą bulę. O, i można tutaj zmierzyć odległość. Czekajcie, czekajcie, sobie tutaj ustawię to. O, ten mój przyrząd mierniczy. O, i zobaczymy, jaka tu będzie. O, tu jest, czekajcie, czekajcie, bo troszeczkę mi się ten sznureczek tutaj po... A, jeszcze troszkę. Tu jeszcze troszkę. O, tu jest. Widzimy tyle. No, to nie ma co mierzyć, nie? Prawda? To jest czyja?
Moja.
Czyli w drugiej serii Amelka zdobyła punkt, czyli póki co mamy ile? jeden, jeden, zero, zero.
Ja mam dwa.
Jeden masz.
Już mam w tamtej turze też zdobyłam jeden.
Nie, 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 nie.
W tamtej turze twoja mama zdobyła punkt.
A.
Teraz ty. Teraz będzie Amelka jako ostatnia rzucała, nie? Natomiast ty będziesz, Amelka, e, świnką rzucała, nie? Jak, jako pierwsza. I mówię, ilość powtórzeń, kochani, sobie ustalamy sami, w zależności od, od potrzeb. No myślę, że tak jak my tu zrobiliśmy pięć, no to na pewno nie mniej, no nie mniej, żeby te emocje były. Mamy tu linię. Amelka, proszę, proszę rzucić świnkę, byle nie za daleko. No, udało się. No to może teraz dla odmiany ja zacznę jako pierwszy, bo zawsze się tak zmienia tą kolejkę, nie? Zawsze lepiej ma ten, który później ee, rzuca, no bo ma jakiś tam przegląd sytuacji, nie?
Dobra.
Uuu, blisko.
No może teraz, może pani Magda teraz, a nasze dzieciaczki e, później będą rzucały. U, pani Magda nie jadła śniadania <laughs> dzisiaj. Teraz e, Adrian, proszę Adrian. No, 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 robisz postępy, chłopaku. I Amelka. To jest jak najbardziej dozwolone. Można swoją bulą przesunąć bulę przeciwnika, można również przesunąć swoją bulą świnkę. E, no i druga, e, druga tura.
Pan. Pan teraz.
Aha, no tak, ja, fak, <laughs> faktycznie teraz ja. O.
O, nie do...
Ale, ale mi się udało, no mi się... Teraz Adrian. A nie, teraz pani Magda, tak jak w pierwszej. I
A teraz Adrian.
Adrian? Mocniej trochę, Adrian, mocniej się nie przejmuj. Pamiętajmy o tym klimacie, to jest zabawa. Przegrywa ten, który co? W ogóle nie bierze udziału, nie? Siedzi tam, gra w jakieś gierki. Yy, i Amelka. Przed telewizorem, a my tu aktywnie. I zobaczcie, jak mnie załatwiła Amelka. Ja byłem niemal pewny, że wygram. A tu proszę, Amelka wyautowała <laughs> moją, e, moją bulę. No i sytuacja jest czysta tutaj, nie? Amelka zdobywa punkt.
Drugi punkt.
Eee, następny. Gdzie jest twoja? Która jest twoja? Ta jest twoja, nie? No to, nie, nie, ale twoja druga gdzie jest?
Nie, ta.
Chodzi o to, czy w tej serii zdobędziesz jeden punkt. E, nie, ale Amelka, nie wolno. Stańcie tutaj, o, zawsze jak oceniamy, musimy wszyscy ładnie widzieć. I tu sytuacja jest prosta, nie? Ta wiadomo zwyciężyła na pewno i chodzi o to, czy ta jest druga, czy nie. No nie, no tamte są bliżej, to widać, nie? Bo tak byś w tej serii zdobyła dwa punkty, gdyby na przykład było tak. Rozumiesz? Twoje dwie są najbliżej, dwa punkty. Ale nie, jest tak. Więc zdobywasz jeden punkt i po trzech seriach mamy dwa, jeden, zero, zero. Bynajmniej mamy remis. O. <laughs> Pamiętajmy też, kochani, ten klimat, nie? E, wiadomo, głównie będziecie, będziecie e, z rodziną, z dziećmi, e, no żeby zawsze ktoś tam <laughs> będzie miał, bynajmniej, no, no często taka sytuacja będzie to zero, nie? No to pocieszyć tego, mamy się tym dobrze bawić, mieć satysfakcję z samej gry, a nie tylko z wygrywania, nie? Bo to nie... Istotą jest to, że się cieszymy, że gramy, a nie wygrywanie, czysto stricto wygrywanie. To nie jest najważniejsze. To, że jesteśmy razem, to, że ćwiczymy.
Kijek niech pan poprawi, bo opadł na ziemię.
Słucham? Co się stało?
Kijek.
Nie szkodzi. Kto ma teraz? No znowu Amelka. Czyli ile mamy serii? Trzy. Trzy. No kolejna seria.
Czwartą serię zaczynamy. Dobra. To może teraz pani Magda zacznie.
A ja chcę ostatni.
No nie możesz ostatni, bo e, e, zasada jest taka.
Ja jestem ostatnia.
Ostatni jest ten, kto wygrał poprzednią serię.
Wow.
No to mogę ja, a wtedy ty, tak? E, mówię, w tej wersji profesjonalnej to się tam specjalny jest grafik, kto jak rzuca, ale mówię, to nie o to chodzi. My sobie sami to ustalamy. Jedyna zasada, ten kto wygrał poprzednią, w następnej e, rzuca ostatni. Ale mi przeleciała.
Teraz Adrian.
No. No, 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 no. A.
A, teraz ja. A, za daleko to.
I druga seria, e, Magda, nie? No zupełnie, no, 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 no.
Dosyć.
A, zabra.
Ło!
No.
A,
Jeśli się dotykają, to te dwie nie biorą udziału, e, że tak powiem, w rozliczeniu e, punktów. Nie? Nie widzimy jeszcze stąd, czy one się dotykają, czy nie. Zaraz ocenimy. No i kończy e, czwar czwartą serię mamy, tak? Czwartą. Idziemy oceniać i pamiętajcie, przy ocenianiu nie wchodzimy między bule. Patrzymy tak, żeby wszyscy widzieli. Out. Te dwie się nie liczą. Widzicie, mamy taką sytuację.
Adrian wygrał, bo masz najbliżej.
Te dwie się dotykają, czyli po prostu ich nie ma. Out. I Adrian, i dzięki temu, że twoja jest najbliżej, twoja jest najbliżej, e, no tu widać, ta jest kolejna, nie?
Adrian, masz najbliżej. Gratulacje.
Ta jest dalej, to widać, nie?
Moja.
Chodzi o to, czy Adrian zdobył jeden punkt, czy Adrian zdobył dwa punkty. Jeden punkt, no widzimy, chyba nie musimy mierzyć, prawda? No widzisz, Adrian, czyli mamy sytuację po czterech seriach, dwa, jeden, jeden, o ja mam zero. <laughs> Okej.
Bierzesz świnkę.
Ja
Świnka.
I wiecie co? Ostatnia seria, już ostatnia, bo nas niestety już musimy powolutku kończyć. Ostatnia seria, ostatnia seria. Adrian, ty rzucasz.
Świnką.
I tak szybciutko, no to może teraz ja zacznę, może w końcu punkt zdobędę.
No.
Okej.
O, dosyć.
No, Amelka.
Czekaj z drugą.
Drugą nie, jedną, jedną, nie? I pani Magda. No i Adrian, ty jako zwycięzca poprzedniej serii kończysz. No, wygrywasz, wygrywasz, tylko teraz rozpoczynamy e, drugą turę, nie? Aj, przeleciała.
Teraz ja?
Ty, Amelka.
Ja.
Tak, Amelka.
A, ja... O, ale blisko.
No zaraz, gdzie mamy tą miarkę? Tu mamy.
O.
O, ta, ta wyraźnie wygrywa. I Adrian. I oceniamy. Te się dotykają.
Moje.
Out.
Twoje.
Dwie, dwie twoje, dwie twoje. Słuchajcie, to są te same?
Moja. Nie. E, nie. To jest mojej mamy.
E, ta, czyli to jest, to jest twoja.
To jest moja.
Czyli pani Magda zdobyła punkt i tym samym zakończyliśmy. Dwa, dwa, jeden.
Dwa.
No widzicie, ja w to <laughs> grałem tyle razy. Naprawdę, uwierzcie, oni w to nie grali jeszcze nigdy. Pierwszy raz. I ze mną wygrali, bo tu chodzi o to pozytywne emocje, o to, żebyśmy byli uśmiechnięci. Piąteczka wszyscy. Mamy łapki czarne, bo tu trochę żużlu, ale słuchajcie, kochani, polecam wam, to nie jest droga rzecz. Grajcie, wypoczywajcie, bądźcie razem, bo rodzinka, bo kultura fizyczna jest najważniejsza. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa.